Najlepsze rzeczy, jakie zrobiliśmy podczas wykańczania naszego domu. Prysznic z wanną w jednej strefie. Brzmi to niepraktycznie i wygląda niepraktycznie, ale wcale tak nie jest. Jak kąpiesz się w wannie, to od razu możesz iść do prysznica, nie martwisz się, że ochlapałeś łazienkę. Druga sprawa, jak masz dziecko i ono pochlapie dookoła wanny, to nawet nie musisz tego ścierać, no bo jest to w strefie prysznicowej. W ogóle byłem przekonany, że jak będziesz brał prysznic, to wanna będzie brudna. A w tym momencie widzicie wannę, która była myta sześć dni temu i codziennie był tam brany prysznic. I jak widzicie, wanna od zewnętrznej strony się nie brudzi. Ta strefa to jest jedna z lepszych rzeczy, które zrobiliśmy w tym domu. Posiadanie dwóch lodówek. Jedną lodówkę mamy w kuchni, jest ona klasycznie ukryta za meblami. No lodówka jak lodówka, nie? Praktyczna do codziennych rzeczy. Natomiast drugą lodówkę mamy w spiżarni i to jest, słuchajcie, świetna rzecz. Szczerze kupując ją myślałem, że nas odkleiło, ale teraz niezależnie od sytuacji zrobiłbym wszystko, żeby mieć w domu dwie lodówki. Każdy w tych pojedynczych lodówkach ma przepchaną zamrażarkę. Tutaj mamy, słuchajcie, całe drzwi, które są zamrażarką. Jak ugotujesz sobie duży gar zupy, to możesz go bez problemu tam odłożyć, nie musisz go wciskać do swojej małej lodówki w kuchni. Jest wiele innych benefitów, jest to świetne. No i jak już jesteśmy tutaj, to ukryta spiżarnia też jest świetną opcją. Mimo że mamy trzy metry wysokości sufitu, to fajnie, że udało nam się zrobić ukrytą ścianę, dzięki czemu tej spiżarni na co dzień nie widzisz, a jednocześnie masz potężną przestrzeń przechowywalniową. Robisz jedne porządne zakupy raz na kilka miesięcy i masz gdzie to wszystko trzymać. Od kiedy mamy spiżarnię w połączeniu właśnie z tą drugą lodówką, to zapomniałem, jak to jest na szybko jeździć do Biedronki albo do Żabki po jakieś drobne rzeczy, bo po prostu tam wszystko jest. Wywalenie betonowych schodów i postawienie drewnianych. Jeden z najładniejszych elementów wizualnych w naszym domu to według mnie te schody. Co prawda są one połączone też z jedną rzeczą, która mi się najbardziej nie podoba w tym domu, ale o tym zrobię kolejną treść, także subskrybujcie. Prędzej mieliśmy taki typowy deweloperski beton, bardzo dobrze, że go wywaliliśmy, bo teraz wygląda to pięknie. Otwarta kanapa. Wraz z moją żoną bardzo nie lubimy kanap przy ścianie. Zawsze wolimy mieć kanapę na środku pomieszczenia. I dzięki temu, że zrobiliśmy tu taką otwartą pufę w kanapie, to można wejść do tego salonu z dwóch stron, co jest super opcją. Jest to też fajne dla piesków, bo mogą sobie leżeć na kanapie i widzą cały parter. I swoją drogą wizualnie też mi się to bardzo podoba. Ostatni plus nie jest akurat naszą zasługą, tylko zasługą dewelopera. Bardzo duża ilość okien w salonie i piękny widok za oknem. To jest chyba rzecz, którą najbardziej kocham w naszym domu.